Witam Was. Mamy wojnę dzisiaj z, z Can of Whoopas. Już mieliśmy z nimi wojnę miesiąc temu. Jeśli chodzi o siłę wojenną, to bodajże mamy o sto pięćdziesiąt wyższą od przeciwnika, ale na papierze wydaje mi się, że mamy trochę mocniejsze obrony niż oni. E, dlatego, że ich chyba najlepsza obrona to jest ta. I nie ma tutaj nic innego. E, później jest Batmanas, też całkiem niezłą obroną, a tak to są jakieś same Huldy, Bery, Viscaro, Lubu, Ksolpy. Także myślę, że powinniśmy tą wojnę wygrać, no ale nie ma co zapeszać. Ostatnio mieliśmy, wygraliśmy z nimi o bodajże dwieście dziewięć punktów. Także mm, mam nadzieję, że będzie powtórka. Zacznę sobie chyba od tej Huldy. Mamy, zwykle nie robimy resetu na początku wojny, ale teraz postanowiliśmy, że sobie od tego zaczniemy. No i troszkę w tym resecie postaram się pomóc. Mam dużo niszczycieli czy, czy blokujących miniony i sobie zagram takim składem właśnie na tą Huldę, że dwie karty będą tego pokroju. Do tego potrzebuję jakiś mieć damage i, i myślę, że mój damage to tutaj będzie akurat żółty. A oprócz tego wezmę sobie jakiegoś szybkiego lekarza. Myślę, że Toxicandra będzie w porządku na tą obronę. Tu jest. Dobra. Nie wiem, czy Toxicandra i, i Bera powinny stać obok siebie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mhm. Ogrom, ogrom żółtych klocków. Także chyba trzeba iść po fiolety. Spróbuję pograć trochę przez Huldę. A troszkę myślałem nad tym, żeby iść czerwonymi z Gormkiem.
Ok, w teorii mam wszystko oprócz Eloise załadowane. Pech jest taki, że przeciwnik też jest cały załadowa-, załadowany, dlatego ja odpalę już teraz Toxikandrę. Ok, minionów już nie dostanie. Skupmy się na tej prawej stronie. Początek ciężkawy, ale myślę, że tutaj już się nic złego nie wydarzy. Ok, po huldzie. Wezmę sobie Bastę, tutaj mamy trzech, y, trzy karty, które robią miniony, więc mam po to Galapago, żeby je zniszczyć. E, mamy tutaj kontrę, mamy tutaj uniki i prowokacje i od tego jest Evelyn, Gracja i Sabina. A Hel, żeby troszkę ich zatrzymać w czasie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. A w praktyce wyjdzie tak, że mam sześć klocków zielonych, ale spróbuję zdobyć ich więcej. Hmm, no i nic z tego nie będzie. Zaraz Bastet odpali się drugi raz.
Hmm, i teraz tak. Jedna strona ściągnięta. Krampus nie użyje prowokacji, bo ma blokadę od Sabiny. A sam królik raczej nie jest w stanie tego wygrać. Ale to jest raczej. Okej, poszło. I wezmę sobie jeszcze jedną bastet na, na drugim przełamaniu. Trochę się tej obawiam. Nie mam żadnego ani dezaktywacji, ani czyszczenia statusów z mojej strony, więc chyba jednak muszę kogoś tutaj wymienić. Potrzebuję kogoś, kim będę się czyścił. I chyba wymienię Proteusza na Ryśka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może rozdzielę tego Asteriusa i, i Ryśka. Okej. Hmm. Tak, no, no nie mam za bardzo czerwonych klocków. Czy robić kaskadę żółtych? Co mi to daje? Daje mi to diament fioletowy.
No chyba trochę wyczyszczę planszę, no bo nie ma kolorów, których bym, którymi bym chciał grać. Okej. Kolory są. Ok, jestem z powrotem. Teraz pytanie. Chyba zagram tutaj, tu na dole na razie. Bezpiecznie. Czy Rysiek zrobi opór? Nie zrobi. Serio. Ale pech. Aha. Super. Zapomniałem, że Bastet deaktywuje. pięćdziesiąt procent szans na to, że będzie deaktywacja mojego statusu odbicia błyskotki, gdzie był cały plan wzięcia Konga na nią. I akurat musiało się to udać. Ach, jestem wściekły. Ok, mamy już nowe flagi. Biorę sobie tutaj przywódcę. Nie do końca wiem, czy to będzie dobra drużyna, bo tak jakby na Bastet mam tylko, tylko Teti Sherry i jej pasywkę do, do ściągnięcia, wzmocnienia, do rozproszenia. No jest tu Kleopatra, która może zablokować nałożone przeze mnie statusy. Nie wiem, mam nadzieję, że albo będę miał klocki dla, dla Ludwika, albo będę miał klocki czerwone dla Teti Sherry. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Albo nie będę, nie będę miał wcale. Dobra, w praktyce jest tak, że myślałem, żeby iść kolorem niebieskim i dobrze bym zrobił.
Boję się, że unikną. Okej, wezmę sobie tutaj jeszcze raz y, Ludwika załaduję. I teraz pytanie, czy, czy jestem w stanie zabić prawą stronę? Okej, jestem. Jest dezaktywacja. Hmm. Chwilę jeszcze pogram sobie gdzieś tam z boku, żeby się podładować z maną. No i przywódca na kolanach. Ja spróbuję teraz tego Sancho Ville pokonać. On ma same tak naprawdę atakujące, ofensywne karty. Hmm. Dlatego biorę sobie tutaj Benu. I, i mam nadzieję, że, że Krzewo zdąży Aramisa i może Ogima albo Lachu wziąć na siebie, zanim ja nazbieram niebieskie klocki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hm. W poprzedniej planszy aż się roiło od niebieskich klocków. Teraz jest trochę gorzej. Hmm, hmm, hmm.
Mam siedem, ale zagrany przez Aramisa, więc on raczej odpali. No i z tego ataku raczej nic już więcej nie wyciągnę, no bo co on tutaj zrobić tak naprawdę? Nie wiem, jak się dostać do niebieskich klocków, nie wiem, jak się dostać do zielonych klocków. Hmm, jeszcze raz odpalę może krzewo co najwyżej. Albo i nie. Szkoda, bardzo mocny, mocny skład teraz użyłem. Ale zabrakło szczęścia w niebieskich klockach. E, dobra, nic tutaj nie robię, bo będzie atak za zero, także muszę uciekać. Jeśli nie ucieknę, to Hathor wyleczy i Aramis i jeszcze Lachu, e, a, moje, a i tak nie mam niebieskich klocków na planszy, także nic to, nic tu po mnie. No, ostatni no, ostatnio przeciwnik biorę taki dziwny skład. Grimbel ma e, wziąć manę, jeśli... Znaczy po prostu ma zabić miniony i wziąć manę, jeśli nie będzie klocków w kolorze niebieskim, jak ostatnio. E, żółty może ściągnie Freję. E, no i nie wiem do końca, czy jest dobry pomysł tutaj brać Inari przeciwko Hipciowi. Ale tak naprawdę co tu innego wziąć? Chyba że o, w sumie mamy Liksiu, to może ją. No i dobra, zobaczmy, czy będzie odbitka, czy, czy jednak są szanse to ugrać. Ok, są teraz niebieskie klocki. Ok, no muszę wymusić jakby Freję. Hmm. Byłem pewien, że Skadi poradzi sobie z minionami od Frei. A tu taka niespodzianka.
Jedna tura jeszcze z unikiem. Ale może wpaść dezaktywacja i tutaj akurat chcę to zagrać. Ok. Mamy wyciszenie. Pytanie, czy nie umrę od mglistej tkaczki. Hmm. Czy koza i... Czy koza i krasnal są w stanie pokonać Ogimę oraz tkaczkę? siedemdziesiąt siedem życia. No to nie będę ryzykował, idę trzema klockami. Naprawdę twarde są te, te małpy. Ale udało się. dwieście trzydzieści punktów. Ostatnio miałem dwieście pięćdziesiąt siedem, także jest gorzej, ale myślę, że cele, które atakowałem, były dosyć mocne. Zaraz będzie reset. Ja na razie byłem bity tylko raz i to bili mnie na, dwukrotnie, żebym padł. Także zobaczymy, za prawie dwanaście godzin, jak się potoczy dwo-, wojna. Trzecią walkę mogłem wygrać, tam w pewnym momencie zauważyłem swój błąd, jaki zrobiłem. Powinienem pierw użyć Konga, a potem dopiero Asteriusa. Po drugie nie powinienem, nie powinienem brać siewcy, który po prostu jest już za słaby na te karty, które mamy przed sobą do pokonania. No a resztę, jeśli chodzi o klocki, no to wydaje mi się, że zrobiłem wszystko, co mogłem. Także czekamy do końca wojny. Za moment jest koniec wojny. My zeszliśmy z atakami do zera, przeciwnik zostawił cztery ataki, ale one i tak by już nic nie zmieniły, bo wygraliśmy o dziewięćset trzydzieści cztery punkty. E, ogólnie była, jestem zadowolony z tej wojny, bardzo dobrze nam poszło. Przeciwnik ma problemy z tą obroną, odbił się od niej chyba cztery albo pięć razy za zero. E, też było zero na tej obronie od technika, od szalonego i było zero na obronie od Kamsa. E, moja obrona spisywała się też nie najgorzej. E, zazwyczaj trzy razy chyba spadłem na dwa razy i raz na raz. Także i tak to jest lepiej niż zazwyczaj. E, teraz będę, jeśli będę miał kolejne kulki alfa, będę łamał albo Teti Sherry, albo Kufu. Jeszcze nie zdecydowałem, e, więc będę się starał mieć jak najszybciej trzy postacie na drugiej belce w swojej drużynie obronnej. I teraz tak, jak wygląda w ogóle lista atakujących? Gratulacje dla Ciebie, Karol. <clears throat> Fajnie, że weszło sześć na sześć i też nie były to same ataki na ogórków. Jeśli chodzi o pierwsze dwadzieścia miejsc, to należą one do nas. Tutaj się tylko Kyle, G T X i Lil Sanchita między nas wkradli, ale tak to ogólnie jest tutaj na niebiesko. Później środek należy do przeciwnika, ale oprócz środka należy, należy do, też do nich końcówka. Jedynie tam Maximus wkradł się w zastępy wroga i gdzieś tam chowa się między, między nimi. No dobra, zobaczmy jakie nagrody. Skrzynkę mam nadzieję, że w weekend otworzymy. O, super, super, pięć klejnotów, jedna materia mroku i grzybek skrypty. Dobra, no to fajnie. Dajcie znać, jak wam poszły wojny i do następnego.